Partnerem kanału jest firma TME, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Masowa przydomowa fotowoltaika pojawiła się kilka lat temu i na początku działała całkiem dobrze. Niestety pojawił się też pewien problem, na początku występujący sporadycznie, ostatnio coraz częściej. Problem wyjątkowo irytujący. Domowa elektrownia słoneczna to często niemała inwestycja. Jej zwrot przewidziany jest na lata i jeśli wszystko pracuje zgodnie z założeniami, tak właśnie się dzieje. A nawet dzieje się lepiej, ponieważ energia elektryczna drożeje mocniej niż to było zakładane kilka lat temu. Niestety już któryś raz z kolei prywatna inicjatywa wyprzedziła system. O ile fotowoltaika rozwija się znakomicie, rozwój infrastruktury wlecze się w żółwim tempie. Zwykle budowana jeszcze kilkadziesiąt lat temu, przystosowana do zupełnie innych obciążeń, a przede wszystkim projektowana w czasach, gdy o indywidualnej produkcji energii elektrycznej nikt nie myślał. To też gdy przychodzą upalne, bezchmurne dni i prognozy produkcji tejże wyglądają optymistycznie, nagle okazuje się, że system energii tej nie przyjmie. Irytujące, bo właśnie w tym czasie jest jej najwięcej i to te okresy są odpowiedzialne najsilniej za zwrot inwestycji. Jak to możliwe, że w czasie, gdy energia drożeje i staje się dobrem deficytowym, nikt jej nie chce kupić? Nie ma w tym żadnego spisku, a fizyka. Gdy powstało wiele farm słonecznych, zwłaszcza na terenach wiejskich, oddalonych od większych pożeraczy prądu, okazało się, że w godzinach południowych w słoneczne dni wszyscy energię produkują, ale nie ma komu jej skonsumować. Fizyka sprawia, że przesyłana do nieobciążonej sieci energia będzie mieć coraz większe napięcie, bo tylko wtedy jest możliwość jej przesyłania. Dla falowników nie byłby to problem, ale jest już dla sieci, przystosowanej do napięcia znamionowego równego 230 V. Zakładano tam co prawda 10% margines, lecz już dawno został on wykorzystany. Gdy napięcie w sieci osiąga 253 V, ta już niczego nie przyjmie, bo dalszy wzrost napięcia mógłby zniszczyć infrastrukturę, ale co gorsza, urządzenia podłączone do niej zarówno u właściciela farmy, jak i sąsiadów. Dystrybutor energii gwarantuje maksymalny poziom napięcia i ze względu na ryzyka oraz ewentualne odszkodowania jest to przestrzegane rzetelnie. Falowniki zostaną odłączone i nic się z tym nie da zrobić.
Oczywiście nowoczesna infrastruktura dałaby radę przyjąć energię o wyższym napięciu i dystrybuować ją w bezpieczny sposób. Tylko że takiej prawie nigdzie nie ma. I nic się z tym nie zrobi, bo to już leży w kwestii dostawcy energii, a zmiana infrastruktury związana jest z ogromnymi kosztami. Inwestycje w solary to czasem inwestycje całkiem spore. Tymczasem w godzinach największej produkcji energii nikt jej nie chce. Jak rozwiązać ten problem? Oczywiście można nic z tym nie robić, tracąc pieniądze i potencjał. I tak niestety zdarza się najczęściej. Lecz nie po to powstała cała ta technologia, by w najbardziej korzystnym czasie leżała odłogiem. Czas pomyśleć o drugiej, brakującej części systemu domowej elektrowni. Część ta to magazyn energii. Idea jest prosta, skoro sieć nie może przyjąć energii wyprodukowanej przez ogniwa słoneczne, a my sami nie skonsumujemy jej w całości, trzeba gdzieś przechować nadwyżki lokalnie, do czasu aż będą potrzebne nam albo operatorowi. Operator bardzo chętnie kupi je wtedy, gdy już solary będą pracować w ograniczonym zakresie albo wcale, czyli wieczorem, w nocy i rankiem. Ale i nam wówczas zwykle prąd jest potrzebny w większej ilości niż w samo południe. W każdym razie nadmiar energii, z którego można korzystać w dowolnym czasie, nie stanowi żadnego problemu. Rzecz wydaje się prosta. Akumulator, odpowiednia ładowarka i to wszystko. Niestety to tak prosto tylko wygląda i wielu niedoświadczonych producentów takich systemów skusiło się na pozornie łatwy zysk. Otóż my tutaj nie mówimy o smartfonie i ładowarce wielkości wtyczki, lecz o kilowatach, mocach rzędy wielkości większych. Aby poruszać się w takich prądach i napięciach niezawodnie i bezpiecznie, trzeba doświadczenia najwyższej klasy. Niewielu go posiada. A dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Kto słyszał o magazynach energii jeszcze kilka lat temu? Dlatego producenci nie mogący się pochwalić dokonaniami wielu lat, którzy pojawili się na rynku ostatnio pod nikomu nieznanymi nazwami, mają duże problemy z zaprojektowaniem systemów stabilnych i długowiecznych. Gubi ich jeszcze jedna rzecz. O ile przy niewielkich mocach oszczędności materiałowe wybacza się, co najwyżej skracając czas eksploatacji systemu, przy mocach tego rzędu awarie wyglądają poważnie, a czasem niebezpiecznie.
W poprzednich filmach omówiłem dwa kompletne systemy solarnej elektrowni z magazynem energii zaprojektowane przede wszystkim dla gospodarstw domowych oraz niewielkich biur, warsztatów i kameralnych miejsc działań zawodowych. Oba zostały zaprojektowane przez Victron Energy, firmę holenderską, która tworzeniem takich systemów zajmuje się już blisko pół wieku. Oczywiście kiedyś w celach przede wszystkim profesjonalnych i w oparciu o innego rodzaju ogniwa, jednak doświadczenie tylu dekad przekłada się na jakość obecną. Rozwiązania te, jak mówiłem, różnią się przeznaczeniem. Pierwsze, oferując moc ciągłą 2,4 kW przy pojemności 2,5 kWh, polecane jest domom jednorodzinnym i stanowi system kompletny energetycznie, o ile część prądożernych odbiorników będzie pracować w godzinach słonecznego szczytu. Współczesne pralki, zmywarki czy szereg innych urządzeń można zaprogramować na pracę w konkretnych porach dnia, więc nie stanowi to problemu. Drugie rozwiązanie nie stawia takich ograniczeń, bowiem dysponuje mocą 7,2 kW i zasobem równym 10,2 kWh, oferując standard sieci trójfazowej. Tutaj już potrzeby typowego gospodarstwa zostaną zaspokojone w pełni, łącznie z możliwością ładowania samochodu elektrycznego eksploatowanego w ruchu codziennym na typowych odległościach kilkunastu, kilkudziesięciu kilometrów. Magazyn energii to nie tylko możliwość przechowywania jej i wykorzystywania w terminie późniejszym. Spróbuję teraz nakreślić kilka scenariuszy użycia takich systemów. Typowy scenariusz już omówiłem. W słonecznym szczycie ładujemy akumulator, by w czasie niskiej produkcji energii lub jej braku korzystać z zapasów. Korzystać możemy sami, to jest najbardziej opłacalne, ponieważ ceny sprzedaży i późniejszego odkupienia energii od operatora znacząco się różnią. Lepiej po prostu zminimalizować ten proceder, zadowalając się w całości prądem własnym. Jednak czego nie wykorzystamy, możemy sprzedać. W pewnych warunkach możemy to zrobić w cenach korzystniejszych niż w chwili, gdy podaż energii na rynku jest duża, czyli w godzinach południowych. A oto inna sytuacja. Mamy dni pochmurne bądź zimowe i produkcja energii jest niewielka. Mamy jednak magazyn, który można wykorzystać w inny sposób. Wystarczy kupić energię od operatora w tak zwanej taniej taryfie i korzystać z niej w pozostałym czasie. Systemy Victrona są na tyle elastyczne, że pozwalają ładować akumulatory także z sieci. Tutaj szczególnie dobrze się to sprawdzi w wypadku ładowania samochodu elektrycznego, który niekoniecznie będzie dostępny akurat w tym krótkim okienku taniego prądu.
A skoro mowa o samochodzie i dużych mocach, oto kolejny scenariusz. Jak wiadomo, moc przyznawana przez zakłady energetyczne nie jest nieskończona, a w wielu wypadkach z powodu przestarzałej infrastruktury niższa niż potrzeby. W takim wypadku można łączyć moce przyznane przez operatora i dostępne z naszego magazynu. W ten sposób można na przykład podładować szybko samochód i ogólnie dysponować możliwością większych obciążeń niż te, które ograniczają zabezpieczenia przełączeniowe operatora. A jeśli ktoś chciałby w ogóle zrezygnować z usług dostawcy energii elektrycznej? I to jest możliwe, z tym, że należy się liczyć z faktem przejściowego braku produkcji energii z powodów pogodowych. Takie systemy wymagają dodatkowych generatorów, lecz dzięki zaawansowanym możliwościom urządzeń Victrona całość będzie pracować bezobsługowo. No i w końcu wypada wspomnieć o jeszcze jednym scenariuszu takiego systemu, będącym istotnym w miejscach, gdzie dostępność energii elektrycznej związana jest z potrzebami zawodowymi i wszelkie przerwy w dostawie prądu oznaczają straty i przestoje. W tym wypadku magazyn umożliwi zbudowanie profesjonalnego UPS-a dużej mocy, który potrafi przełączyć się na zasilanie własne poniżej jednego okresu cyklu przemiennego, czyli 20 milisekund, czasu przez większość urządzeń niezauważalnego. W tym wypadku odpowiednio dobrane akumulatory pozwalają na szybkie ich naładowanie i gotowość do pracy nawet w godzinę w przypadku pełnego ich rozładowania. No i co ważne, to wszystko można zorganizować, mając już system paneli słonecznych pracujących nawet wiele lat. Nie jest to zatem rozwiązanie, które trzeba budować od początku, lecz potrafiące zaadoptować się do stanu istniejącego, a jak wspomniałem, są to często panele działające doskonale, tylko w okresie największego nasłonecznienia na darmo. To nie koniec przykładów wykorzystywania magazynów energii. Do wielu powrócę w kolejnych filmach. Do widzenia.